Witam Ciebie serdecznie na kolejnym spontanicznym live'ie, do którego zainspirowały mnie sesje prowadzone z klientami. Dzisiaj generalnie, jeśli czytaliśmy jakiekolwiek gazety czy internet, jest to raczej smutny dzień dla naszego kraju z uwagi na rzeczy, które się wydarzyły. Zastanawiałem się z tego powodu, czy w ogóle tą transmisję dzisiaj robić, ale stwierdziłem, że tak, że nie chcę, żeby takie wydarzenia smutne sabotowały różnego rodzaju dobre inicjatywy, które mogą powstać. Także mimo tego, że oczy nas wielu są skierowane dzisiaj w innym kierunku, chciałbym podzielić się kilkoma wskazówkami na temat tego, w jaki sposób pracować z tytułowym tematem, czyli z poczuciem i potrzebą wyjątkowości, co jest swoją drogą w naszej kulturze dzisiaj bardzo popularne. Tak jak mówi się, że w czasach Freuda kultura była histrioniczna, od zaburzenia histrionicznego. Dlatego Freuda odkrycia w tamtej kulturze miały bardzo duże znaczenie, bo w zaburzeniu histrionicznym głównym problemem jest wyparcie seksualności. Także jasne, że jeśli dla takiej osoby będziemy w stylu Freuda pokazywać jej, gdzie ta seksualność została wyparta, to może być pomocne i będzie pomocne. Dlatego też Freud, działając w tamtej kulturze, trochę zgeneralizował problemy wszystkich ludzi jako problemy ludzi histrionicznych. W dzisiejszych czasach jest nieco inaczej i wielu specjalistów twierdzi, że gdyby zrobić mapę historii świata pod kątem zaburzeń psychicznych, to w dzisiejszych czasach byłoby to zaburzenie narcystyczne, czyli ta potrzeba wyjątkowości jest w nas bardzo silna, jako kulturze mówię, jest to też coś promowanego tak naprawdę przez kulturę. Dlatego mnóstwo osób nie postrzega tej potrzeby bycia wyjątkowym jako coś złego, jako coś, co może im szkodzić, jako coś, co z natury jest problemem. Dużo osób chciałoby popracować ze zbyt niskim poczuciem wartości, natomiast mało osób skupia się na tym, cześć Adrian, mało osób skupia się na tym, że chciałoby się czuć wyjątkowe i może wyjątkowych i może trzeba by było coś z tym zrobić. Natomiast moja praktyka pokazuje, że jest to problem, zarówno gdy mówię o swoich jakichś własnych doświadczeniach życiowych, gdy moja potrzeba bycia wyjątkowym bardzo mnie sabotowała w wielu kwestiach, jak również na co dzień pracuję z różnymi ludźmi, gdzie ta potrzeba wyjątkowości wychodzi w różnych formach, więc chwilkę dzisiaj o tym powiem.
Jak się można przekonać o tym? Po pierwsze, wiele osób zauważa problem, gdy próbuje ciągle być wyjątkowymi i im to z jakiegoś powodu nie wychodzi, albo nawet jak im wychodzi to, że zrobili coś wyjątkowo, to się okazuje, że nie dość wyjątkowo, albo że kto inny to zrobił bardziej wyjątkowo, albo że po chwili co z tego, że zrobili coś 3 miesiące temu wyjątkowo, skoro teraz nic nie robią wyjątkowo, więc ktoś odkrywa po jakimś czasie, że tego problemu nie da się rozwiązać przez zrobienie czegoś wyjątkowego i bycie kimś wyjątkowym, o czym jeszcze dodam później, dlaczego się tego nie da zrobić technicznie nawet, ale nie da się tego zrobić pod kątem tego, że psychika działa inaczej, że jeśli mamy potrzebę bycia wyjątkowym, to nie zaspokoimy jej robiąc coś wyjątkowego. Więc pierwsza rzecz to często ludzie trafiają, kiedy zauważają, że ich wysiłki nie osiągają, nie pomagają im osiągnąć tego celu, wtedy stwierdzają, że coś może warto by było z tym zrobić. Druga rzecz to przy okazji pracy na jakimś innym symptomie, ponieważ często poczucie wyjątkowości w jakimś innym kanale potrafi się objawić jako problem, jako jakiś symptom, chociażby zdrowotnie, czy w jakiś inny sposób, czy chociażby w taki sposób, że się nie da nic zrobić, bo często reakcja ludzi na tą potrzebę wyjątkowości jest unikająca, to znaczy ktoś tak bardzo chce być wyjątkowy, że każde swoje działanie, które miałby podjąć, ocenia jako zbyt mało wyjątkowe, więc de facto w końcu kończy się na tym, że nie robi nic. I wtedy ktoś się orientuje często, że jest to tak naprawdę problem z wyjątkowością. Więc kilka rzeczy, które chciałbym na temat tego problemu powiedzieć, które mogą być dla Ciebie jakąś inspiracją w takiej pracy, jeśli złapiesz się na czymś takim, bo też dla niektórych z nas nie jest łatwo się przyznać. Nie jest łatwo powiedzieć, tak, chciałbym być w niektórych sytuacjach wyjątkowy i robię to tylko po to, żeby inni, a żebym też ja sam mógł postrzegać siebie jako osobę bardziej wyjątkową, bardziej niezwykłą, bardziej jakąś nietuzinkową i nieszablonową. Natomiast jeśli łapiesz się na czymś takim, że czasami od czasu do czasu coś takiego w tobie siedzi, to czy to w kontekście zawodowym, czy w kontekście prywatnym, czy w kontekście tego, jak wybierasz wakacje, albo chociażby co udostępniasz na Facebooku, to mam nadzieję, że skorzystasz z kilku rzeczy, jakie tutaj są. Pierwsza rzecz, o której chciałbym wspomnieć, taka bardzo istotna i bazowa, to to, że noworodek, gdy się rodzi, on nie ma potrzeby wyjątkowości, więc nie jest to coś totalnie naturalnego. Noworodek się nie zastanawia, czy jego płacz jest wystarczająco wyjątkowy, albo czy on jest wystarczająco wyjątkowy, żeby mama go przytulała. On po prostu bardzo mocno walczy i komunikuje swoje potrzeby. Więc to jest rzecz, która dopiero później się gdzieś pojawia w czasie edukacji, czy też jak to może bardziej nazwa by była tutaj na miejscu, w czasie tresury, którą wielu z nas przechodzi. To znaczy w którymś momencie rodziny wielu z nas stwierdziły, że będą nas kochać, szanować, nagradzać, czy zaspokajać jakieś inne, być może czasami bazowe potrzeby, dopiero w sytuacji, kiedy jesteśmy wyjątkowi na tle innych dzieci. I gdy orientujemy się, że jesteśmy wyjątkowi na tle innych dzieci, dostajemy nagrodę. Gdy innym razem robimy coś zwykłego, nie dostajemy tej nagrody, to wtedy zaczyna się w nas pojawiać pewien schemat, który mówi, powinieneś robić wszystko wyjątkowo. I później ten schemat towarzyszy nam w dorosłym życiu i steruje naszymi zachowaniami. Zaczynamy w ten sposób na przykład kierować się w pracy, w związkach, w relacjach, w życiu prywatnym, w sporcie, w każdej dziedzinie, którą robimy. Mniej lub bardziej. Jedni z nas są od tego uzależnieni, inni z nas czują tego odrobinę w niektórych sytuacjach, w niektórych kontekstach. Więc warto sobie powiedzieć, że to się pojawia w którymś momencie. W którymś momencie powstaje rysa na osobowości, w momencie, gdy nasza osobowość się tworzy i gdy nasza osobowość się tworzy, wpadamy w tą iluzję, że musimy być wyjątkowi, żeby zasłużyć na miłość, szacunek czy cokolwiek w tym względzie. Natomiast większość z nas się nie zadowala tą rysą, nie zadowala się stwierdzeniem, no widocznie nie jestem wyjątkowy, więc nie zasłużyłem na miłość. Większość z nas zaczyna tworzyć trzecią warstwę. Jeśli pierwszą warstwą osobowości, czy w ogóle pierwszą warstwą nas jest po prostu takie czyste bycie, czyste poczucie, takie jestem sobą i tak jak noworodek to robi, jestem sobą, mam swoje potrzeby i jestem okej na tym poziomie po prostu. I noworodek się nie zastanawia, czy jak płacze, to czy robi to dobrze, czy źle. Po prostu jestem bytem, który ma swoje potrzeby. Drugi poziom to jest ta rysa na osobowości, czyli nie zasługuję na miłość, kiedy nie jestem wyjątkowy. A trzeci poziom to jest jakiegoś rodzaju często kompensacja, czyli stwierdzenie jestem wyjątkowy. Wiem, że żeby zasłużyć na miłość, to trzeba być wyjątkowym, a ja jestem tym kimś wyjątkowym, czyli trochę próbuję oszukać oszustwo, któremu zostałem poddany. I to na tym oszukiwaniu potrafimy spędzić całe życie. Ja podałem niedawno jednemu z klientowi, któremu miałem sesję, taką metaforę, że to trochę tak jakby, oczywiście metafora jest bardzo abstrakcyjna, ale ma ukazać absurd takiego myślenia, że to trochę jakby wmówić sobie, że potrzebujesz codziennie przez okno wyrzucać 1000 złotych i wierzysz w to, a potem stwierdzasz, no chyba że zrobię dziennie 500 pompek, to wtedy nie muszę wyrzucać tego 1000 złotych. No i próbujesz codziennie zrobić te 500 pompek, żeby nie musieć spłacać tego długu, który sam sobie tak naprawdę de facto wmawiasz. I przychodzisz na przykład do terapeuty mówiąc, słuchaj, co mam zrobić, żeby zrobić te 500 pompek? I wtedy terapeuta może ci powiedzieć, słuchaj, ty w ogóle nie musisz płacić tego 1000 złotych. To jest w ogóle z gruntu założenie fałszywe. Nie pracuj nad tym, żeby zrobić 500 pompek, tylko przestań wierzyć w tą grę, że musisz płacić ten 1000 złotych. I to by było na tyle, bo Co oczywiście nie jest proste, zaraz też powiem z jakich względów. Jeśli czegoś się uczyliśmy jako dzieci, to nie jest łatwo tak po prostu przestać w to wierzyć. Natomiast to jest też tak, że dziecko gdy jest bardzo małe, oddaje władzę nad światem rodzicom. Stwierdza, ok, rodzice wszystko wiedzą, bo zauważyłem, że boli mnie, jak się ich nie posłucham, albo nie dostaję jedzenia, albo cokolwiek w tym stylu. Więc skoro rodzice wszystko wiedzą, to oni mają rację. I oczywiście dziecko nie zauważa tego subtelnego momentu, kiedy to ono decyduje, że rodzice wszystko wiedzą. Nie zauważa tego momentu, że to ono jest decyzyjne. I tego, że później, gdy stwierdza wiele lat później, że okej, jeśli zarobię wystarczająco dużo pieniędzy, czyli jeśli osiągnę jakikolwiek inny wynik, to wtedy jestem zwolniony z tego poczucia, że jestem nie okej, i nie zauważa tego, że też jest w tym momencie decyzyjne, że to ono samo, czy ten dorosły sam ustala samemu kryteria, co sprawi, że mogę się poczuć wartościowy. Czyli ta decyzja zawsze jest tak naprawdę w nas samych, natomiast iluzja polega na tym, że ta decyzja jest gdzieś na zewnątrz, że to niby ktoś inny decyduje o tym, czy my jesteśmy wystarczająco dobrzy, czy nie. Z wyjątkowością jest to tyle też ciekawa sprawa, że pracując z różnymi osobami, w tym też ze sobą na temat poczucia wyjątkowości i potrzeby wyjątkowości, każda z tych osób zupełnie inaczej często definiuje to, co jest wyjątkowe, a co nie. I często, gdy ma odpowiednio duże poczucie humoru i gdy można o tym porozmawiać, to wychodzą niezłe absurdy, bo z jakiegoś powodu większość osób uważa, że wyjątkowe jest to, co też inne osoby uważają za wyjątkowe. Na przykład zarobienie dużej ilości pieniędzy, że jest czymś wyjątkowym, albo że noszenie jakiegoś rodzaju fajnych ubrań będzie czymś wyjątkowym, czy wakacje w tropikalnym kraju są też czymś wyjątkowym. I nagle się okazuje, że inni ludzie mają też podobne pomysły. Gdybyśmy naprawdę chcieli wyjątkowość potraktować bardzo dosłownie, to ja bym radził popatrzeć na rzeczy, które faktycznie rzadko się zdarzają, typu bicie rekordu Guinnessa w pluciu pestkami wiśni, na przykład na kilkanaście metrów. Zgadzam się z tym, że ktoś, kto na coś takiego wpadnie, ma w pewnym sensie jakiegoś rodzaju wyjątkową ideę, ma faktycznie coś, co go wyróżnia. Nadal nie uważam, że to się w jakiś sposób wiąże ze szczęściem czy z wysoką świadomością tej osoby, ale to jest naprawdę wyjątkowe. Natomiast jeśli my stwierdzamy, że chcemy wyjątkowo na przykład zarabiać pieniądze, czy wyjątkowo dużo poznać partnerów płci przeciwnej, czy wyjątkowo dużo wycisnąć ciężarów na siłowni, to ja bym się zastanowił w ogóle, czy to jest odpowiednie słowo, ta wyjątkowość, bo to są rzeczy, które tak naprawdę mnóstwo osób chce robić. Ja pamiętam, jak się kiedyś zastanawiałem, co oznacza wyjątkowy związek i jakie rzeczy pojawiają się w wyjątkowym związku. No i jedna z pierwszych dwóch rzeczy, jakie mi przyszły do głowy, to był seks. No i wtedy się zaśmiałem, bo stwierdziłem, no tak, no to faktycznie jest jakaś iluzja, bo jednak seks w większości związków się pojawia i nie trzeba być do tego specjalnie wyjątkowym. To jest rzecz, która motywuje wszystkich ludzi, tak naprawdę prawie wszystkich może na świecie, pojawia się w prawie każdym związku, a ja mam poczucie, że seks jest czymś właśnie wyjątkowym.
Nie, nie jest. W kontekście patrzenia na to z czegoś zewnętrznego nie jest to wyjątkowa aktywność w życiu człowieka. I każdy z nas, gdy się zastanowi nad tym, co to są te wyjątkowe rzeczy, które chcielibyśmy zrobić, może się okazać, że tak naprawdę myślimy o rzeczach, które w ogóle nie są wyjątkowe, są wręcz przeciwnie, bardzo popularne, bardzo pożądane przez wiele osób. To jest też ciekawe w kontekście wyjątkowości rozumianej jako porównanie. Gdy pytam się na przykład, co to znaczy wyjątkowe zarobki, to bardzo często odpowiedź brzmi lepsze niż inni. To prowadzi do ciekawych paradoksów, że wtedy najprostszą rzeczą tak naprawdę jest wyprowadzka do biedniejszego kraju, gdzie zarabia się więcej niż inni, unikanie tych krajów bogatszych, gdzie zarabia się mniej. Oczywiście i niektóre osoby nawet mówią o tym paradoksie, że faktycznie tak potrafią zrobić, że idą do kraju, gdzie zarabiają inni ludzie mniej, wtedy oni na ich tle wypadają lepiej i się czują faktycznie lepiej doraźnie. Oczywiście tylko doraźnie, ponieważ jedyną szansą, żeby poczuć się lepiej na stałe, jest totalna rezygnacja z tego schematu, która najczęściej zajmuje oczywiście trochę pracy. Więc w kontekście tej wyjątkowości to, co jeszcze warto dodać, że sama potrzeba wyjątkowości nie jest też wyjątkowa. Więc to jest taki znowu paradoks, który może brzmieć jak nadmierne filozofowanie, ale bardzo dużo uświadamia to ludziom, kiedy stwierdzają, że tak naprawdę tyle ludzi na świecie chce być wyjątkowych, że jest to być może coś, co w ogóle napędza cały ludzki gatunek, chęć bycia wyjątkowymi, że w momencie, gdy ty też chcesz być wyjątkowy, to zachowujesz się dokładnie tak samo jak wszyscy. To jest taka sama zwyczajna postawa osoby z ego, które nie czuje się wystarczająco okej i że chciałoby w jakiś sposób sobie zaskarbić coś więcej, jakiegoś rodzaju klucz do większego szacunku czy większej miłości. I że bardziej wyjątkowa jest osoba, która tak naprawdę godzi się ze swoją zwyczajnością, godzi się z tym, że okej, wcale nie jestem wyjątkowy i nie potrzebuję być, a może nawet jestem, tylko nie potrzebuję się nad tym fiksować i się nad tym zastanawiać, po prostu robię swoje i nie walczę o to, żeby ktoś inny uznał, że to, co zrobiłem, było wystarczająco wyjątkowe. Wyjątkowość też pod kątem zdroworozsądkowym nie zawsze ma sens, ponieważ umówmy się, że trzeba w życiu zrobić mnóstwo rzeczy, żeby jakkolwiek, nazwijmy to, wydajnie czy szczęśliwie żyć, które w ogóle nie są wyjątkowe. Poczynając od takich drobiazgów jak chociażby mycie zębów, pranie ubrań, czy tysiące innych zupełnie przyziemnych, normalnych rzeczy. Więc jeśli ktoś chciałby być naprawdę osobą wyjątkową, to musiałby z tych wszystkich rzeczy zrezygnować. Albo przynajmniej robić je w jakiś super oryginalny, wyjątkowy sposób, na co najczęściej totalnie nie ma czasu. Trzeba pamiętać, że ludzkość wytworzyła wiele rozwiązań, takich jak chociażby prysznic, które są bardzo dobre i które są ustandaryzowane, nie ma w nich nic wyjątkowego, to jest po prostu coś, co występuje na całym lub na większości świata, więc nie potrzeba tak naprawdę robić nic wyjątkowego, żeby zaspokoić w takim wypadku swoje potrzeby. A jeśli ktoś chciałby być naprawdę wyjątkowym, no to musiałby te wszystkie rzeczy robić na opak, odwrotnie, czy w jakiś oryginalny sposób, co nie ma specjalnie tak naprawdę, jak się nad tym głębiej zastanowić, sensu. Więc stąd jest pytanie, czy my chcemy być wyjątkowi, czy chcemy być zwyczajni, z elementami wyjątkowymi. Ja pamiętam, jak kiedyś też pracując nad tak zwanym uziemieniem, zrozumiałem, że kluczem jest zrozumienie, jak bardzo nasza ludzka natura jest zwyczajna, w tym sensie, że pamiętam, że przykład, który mi wtedy bardzo przemówił do rozsądku, gdy przeżywałem taki proces wewnętrzny, wyobrażając sobie, że jestem na koncercie i jest pożar i że wtedy jestem taki sam jak wszyscy inni ludzie, tak samo mogę zginąć od płomieni, tak samo mogę zginąć od dymu, tak samo będę walczył o to, żeby się wydostać, tak samo mnie mogą inni stratować. Niezależnie od tego, co tam wiem, czy co tam przeżyłem, jestem w tym aspekcie taki sam jak inni. I mnóstwo jest też takich aspektów. Ciało człowieka podlega takim samym prawom, jeśli oczywiście je bardzo długo ćwiczymy, no to możemy nieco nagiąć pewien zakres tego, co to ciało jest możliwe, co to ciało jest zdolne zrobić, natomiast nadal nie znajdziemy raczej ludzi, którzy mogą tak długo trenować, żeby jedną ręką podnieść jedną tonę czy 2 tony, choćby nie wiem ile ćwiczyli. To jest po prostu zakres możliwości naszego ciała, który ten zakres jest zupełnie zwyczajny. I tak samo mnóstwo rzeczy naszych psychicznych, emocjonalnych, społecznych, to są rzeczy, które są całkowicie zwyczajne tak naprawdę i trzeba się z tym pogodzić. Wyjątkowość oczywiście, żeby było zaraz jasne, może występować w niektórych innych obszarach. W niektórych obszarach może występować i fajnie, żeby występowała. Natomiast też trzeba mieć świadomość tego, że nazwanie siebie osobą wyjątkową jest dużym uproszczeniem, ponieważ niezależnie od tego, co będziemy robić, i tak większość naszych działań będzie zupełnie zwyczajna i można ją opisać w zupełnie zwyczajny sposób. Tak jak słyszałem, żeby nauczyć się komunikatywnie mówić w obcym języku, w większości sytuacji wystarczy nauczyć się oprócz 800-900 słów według różnych źródeł, z tego 30 to najpopularniejsze czasowniki, co z jednej strony jest fajną wiadomością dla osób, które uczą się języka, z drugiej jest bardzo ciekawym, takim zastanawiającym faktem, że skoro 30 czasownikami możesz opisać praktycznie wszystko, co ludzie robią, to znaczy, że robimy w kółko 30 rzeczy tak naprawdę i to jest większość naszego życia. Cała reszta to jest ewentualna ta przestrzeń na wyjątkowość, więc ja bym się tutaj nad tym zastanowił i zobaczył, jak wiele iluzji tkwi, najczęściej dziecięcych, najczęściej przyjętych w okresie dojrzewania, jak wiele iluzji tkwi w temacie wyjątkowości i że tak naprawdę swojego celu, czyli bycia wyjątkową osobą, taką w 100% prawdopodobnie nie osiągniemy, prawdopodobnie nie będą nam też wychodzić w kółko w kółko różne rzeczy, które sobie planujemy, jeśli narzucimy na siebie tak dużą presję, jak chęć właśnie bycia kimś wyjątkowym. Dlatego zastanowiłbym się bardziej nad tym, po pierwsze, jaką potrzebę ma ta wyjątkowość zaspokajać? Czemu w ogóle wpadliśmy na taki dziwny pomysł, jak bycie wyjątkowym, jak robienie czegoś nie dlatego, że chcemy, nie dlatego, że mamy na to ochotę, tylko dlatego, że to zostanie uznane za coś wyjątkowego. No i tutaj trzeba będzie wrócić oczywiście do dzieciństwa, prawdopodobnie, czy jakichś innych ważnych okresów w naszym życiu i zobaczyć, gdzie to się podczepiło, gdzie ta wyjątkowość się podczepiła pod spełnienie różnego rodzaju potrzeb, takich jak przede wszystkim miłość, czy przede wszystkim szacunek, uznanie, ewentualnie bezpieczeństwo, jeśli nasze bezpieczeństwo było zagrożone, gdy nie byliśmy wyjątkowi. Więc tutaj często jest to takie zaproszenie do większej pracy na temat siebie, swoich potrzeb i zrozumienie, że nam tak naprawdę chodzi o potrzeby miłości, szacunku. Cześć Natalia, na potrzeby miłości, szacunku, bezpieczeństwa, a nie na wyjątkowość, bo wyjątkowość jest strategią, która swoją drogą czasami może przynieść odwrotne skutki, bo w niektórych miejscach, jak będziesz wyjątkowy, to możesz dostać w gębę i to potrzeba bezpieczeństwa nie jest wtedy zaspokojona. I myślę, że nie przypadkiem akurat tego dnia można o czymś takim powiedzieć. Więc pierwsza rzecz to jest wyłączenie tej presji, zrozumienie, że tak naprawdę nie chodzi nam o wyjątkowość, tylko o inne potrzeby i zrozumienie, że cały koncept wyjątkowości to jest iluzja za iluzją i żeby to sobie jeszcze raz uświadomić, można obejrzeć tą transmisję jeszcze raz. Druga rzecz to zachęcam do wyjątkowości jak najbardziej, ale w znaczeniu takim, żeby się nie oglądać na innych, kiedy twoje potrzeby są inne niż reszty i po prostu iść za głosem serca w niektórych sytuacjach. Jeśli masz ochotę pisać książkę, to pisz książkę, nie patrząc na to, co na to powie twoja rodzina i otoczenie. Jeśli masz ochotę zrobić coś zupełnie innego niż otoczenie, to po prostu po odpowiednim przemyśleniu warto to wtedy zrobić. I też wyjątkowość nie musi się wiązać z konkretnymi wyjątkowymi znowu czynnościami, niezależnie od tego, czy masz na to ochotę, czy nie, tylko z twoim stanem wewnętrznym. To ty decydujesz, czy ten moment, kiedy zmywasz, jest wyjątkowy, czy ten moment, kiedy siedzisz teraz przed komputerem, jest wyjątkowy, czy nie jest wyjątkowy. I to ty czynisz chwilę wyjątkową, a nie jakieś czynności, które bardziej pasują do tego stereotypu, czy nie. Więc bardziej bym zachęcał do tego, że jeśli naprawdę brakuje nam w życiu tej wyjątkowości w takim znaczeniu bardziej prawdziwym już, a nie tylko tym, żeby postrzegać się jako taka osoba, to znowu można zacząć od siebie, wejść w głąb siebie, zobaczyć, czego ja potrzebuję, żeby moje życie było bardziej wyjątkowe, ale nie wyjątkowe porównując do innych ludzi, nie wyjątkowe w opinii innych ludzi, tylko wyjątkowe we własnym wewnętrznym poczuciu, w którym czuję lub nie czuję, że żyję zgodnie ze sobą, żyję tak, jakbym chciał żyć. I na to nie ma prostych rozwiązań, na to nie wystarczy skoczyć ze spadochronu, żeby coś takiego poczuć, chociaż może to być oczywiście piękny wstęp i piękny jakiś pierwszy krok w takiej podróży, tylko gruntowne przeobrażenie, zrozumienie, że to my tworzymy własną rzeczywistość. Mam nadzieję, że ta krótka rozmowa na temat, właściwie monolog na temat wyjątkowości może być dla Ciebie pomocny, jeśli borykasz się z takim problemem, może stanowić jakiś pierwszy krok do zmiany i do ściągnięcia z siebie wielkiej presji, która nie pozwala czasami nawet działać, a czasem jeśli jest nieco mniejsza, pozwala działać, to nie pozwala tymi działaniami się cieszyć. Pamiętajmy, że wszyscy jesteśmy wyjątkowi i wszyscy jesteśmy w tym samym momencie zwyczajni. Do zobaczenia w następnym odcinku. Wszystkiego dobrego i życzę miłego wieczoru.